Ja bardzo lubię C S A, A, A. Ja bardzo lubię Counter Strike'a. Ja bardzo lubię grać w tą piękną grę. A gdy się zdenerwuję, to wyłączam ją. I tak otwieram wszystkie skrzynki sobie tak. A tu nagle GeForce Skin z dupy bierze się tak. I gdy odpalam Counter Strike'a, to bardzo w niego dużo gram. I zazwyczaj rage'uję się, bo bardzo fajna jest to gra. I tak cały czas mówię, że to jest on, to Counter Strike Global Offensive. I tak cały czas lubię to piękną grę, bo ona jest super. I